Siemaneczko, z tej strony Gogi. Zapraszam na króciutki podcast po turnieju B M C Cup. Tak jak obiecałem, tak nagrywam. Fizycznie jeszcze jestem przed W T C, materiał pojawi się po turnieju, no bo doskonale wiem, że teraz cała społeczność czterdziestkowa będzie żyła właśnie największym turniejem, na jaki wybrali się nasi reprezentanci, więc nie ma co tutaj robić sztucznego tłoku. Ale takie lekkie podsumowanie naszego rodzimego turnieju myślę, że wejdzie całkiem spoko, kiedy będziemy sobie świętować zdobyty medal. A teraz już przechodzimy do mięska, bo jest kilka fajnych elementów, o których myślę warto pogadać, warto zwrócić uwagę. Szczególnie powiedziałbym, że ten materiał jest targetowany do osób, które rozważają udział w masterach albo po prostu zaczęły, żeby zwrócić uwagę na parę tematów. Szczególnie, że są to tematy pozytywne, no i myślę, że zachęcają do obecności na turniejach jak najbardziej. Pierwsza sprawa no to zwycięzcy, topka. Tutaj też muszę samego siebie lekko pochwalić, no bo udało mi się wytypować osoby, które skutecznie biły się o to podium. Wygrał Wuja Wiśnia, drugi był Kruker, a trzeci dość niespodziewanie powiedziałbym Arek, bo Genokultem, do tego też sobie tutaj zaraz przejdziemy. Dziesiątkę uzupełnia Behemoth, Piotr Sochiera, Pająk, Karol, Zozo, Walczak i Dejch. Jeżeli chodzi o frakcję, no to tutaj mamy zdecydowaną przewagę Space Marines, mamy dwa razy Blood Angele, raz wpisane Adeptus Astartes na turniej Keeperze, ale to też były Blood Angele u Dejcha. Mamy Kosmiczne Wilki u Krukera i mamy też Pająka, który grał Dark Angelami, a więc no właściwie każdy zakon Space Marines oprócz tych Ultra Marines, które omawialiśmy podczas obgadywania rozpisek, to tutaj się znalazły. Mamy Grey Knighty, które wygrały cały turniej, wspomniany wcześniej Genokult, są Thousand Suny, Tyranidy i World Eatersi. I teraz tak, jeżeli chodzi o zdobycze punktowe, to sytuacja bardzo podobna do tego, co wydarzyło się w Białymstoku, a więc dwóch graczy grało na swojej prędkości i walczyło o zwycięstwo, natomiast później było bardzo, bardzo ciasno. Wuja Wiśnia ostatecznie osiemdziesiąt dwa punkty na sto z bitew, drugi był Kruker siedemdziesiąt siedem, no i tam prawie maksymalna modelarka, więc ostatecznie dziewięćdziesiąt jeden na osiemdziesiąt siedem punktów. Dobry wynik też Arka siedemdziesiąt jeden. Natomiast pozostałe miejsca bardzo, bardzo ciasno. Już po uwzględnieniu modelarki, gdzie z reguły mamy dziesięć albo dziewięć punktów, czyli tam około maksymalną, miejsca trzy do dwunastu różni sześć punktów. Między siedemdziesiąt cztery punkty Arka, a sześćdziesiąt osiem punktów Duceu, który był dwunasty, no to w sześciu punktach ostatecznie na sto dziesięć możliwych do zdobycia mieści się dziesięciu graczy, a więc mamy ścisk. Zresztą jak sobie przeanalizujecie tą tabelę niżej, to wygląda, wygląda to bardzo podobnie, bo taki naprawdę dobry wynik sześćdziesięciu punktów na sto, a więc powiedzmy pięć wygranych, dwanaście osiem, Osiągnęło dwudziestu czterech graczy na czterdziestu czterech, a więc ponad połowa, to w ogóle fenomenalna sprawa. Tak naprawdę każdy punkt na takim turnieju ma znaczenie, wyniki są zbliżone, gra jest w fajnym miejscu pod kątem balansu, bo tutaj rzeczywiście bardziej trzeba wyskilować niż wybrać jakąś armię, niż być zdanym na to, co nam przynosi konkretna armia, no bo tak naprawdę każdą frakcją da się tutaj coś ciekawego ugrać. Jeżeli chodzi o takie pojedyncze smaczki odnośnie frakcji, no to Grey Knighti, rozpiska, o której wspominałem, że bardzo łatwo ją omówić, bo niewiele skomplikowanych rzeczy tam było, okazała się najlepsza, no bo połączenie dobrej frakcji z dobrym graczem daje po prostu bardzo dobre wyniki, kto by się spodziewał. No i okazuje się, że taki zestaw trzech składów Terminatorów, dwóch strike składów, trzech nosidełek i trzech librarianów z jednym Kylem Drogo pozwala wygrywać turniej, więc mega spoko. Kruker jedyny, który zaliczył pięć winów na turnieju, ostatecznie osiemdziesiąt siedem punktów, był drugi. Los tak chciał, że gracze, którzy zajęli pierwsze dwa miejsca, zagrali sobie w pierwszym pojedynku i tutaj Kruker wygrał z Wują Wiśnią trzynaście do siedmiu. No i potem osiągał naprawdę całkiem sensowne wyniki, bo zrobił siedemnaście punktów z Dejchem i to mnie troszeczkę zaskakuje, że Space Wolfy tak wysoko wygrały z Blood Angelami, bo wydawało mi się, że ten paring jest troszeczkę bardziej około remisowy. osiemnaście punktów z Niblą, osiemnaście punktów z Dudusiem, któremu też poświęcę kilka słów. No i z kolejnymi Blood Angelami, z Piotrem Sochierą już tylko jedenaście. No i ten taki niski win spowodował, że ostatecznie Kruker zajął drugie miejsce. Dla Piotrka to była jedyna porażka na turnieju, zresztą zdobył ostatecznie siedemdziesiąt trzy punkty, piąte miejsce, więc też całkiem spoko. Natomiast Wuja Wiśnia po tej porażce z Krukerem poszedł jak po swoje, wbił dwie dwudziestki Dejmorowi i Dudusiowi oraz szesnastkę Zozowi i dziewiętnastkę Julo, więc te bardzo wysokie wyniki pozwoliły mu wyprzedzić Krukera, mimo że pierwszą grę bezpośrednio z nim przegrał. Na duże, duże brawa zasługuje Arek. Arek, który przyszedł genokultem, bardzo fajnie złożonym genokultem na detachmencie, który troszeczkę z wujkiem Dubkiem pominęliśmy w omówieniu kodeksu, bo to jest detachment indeksowy, a więc my skupiliśmy się bardziej na tych wszystkich nowościach. A okazuje się, że detachment indeksowy, który głównie bufuje strzelanie, ale też sensowny kombat tam można włożyć. No, zagrał tutaj bardzo dobrze. Pytanie jest, jak bardzo tutaj pomogła tak zwana świeżość armii, na zasadzie, że przeciwnicy nie za bardzo wiedzieli, czego się spodziewać. To jest często widoczne, szczególnie przy takich myczkowych armiach. No i druga rzecz, że trzeba oczywiście tą armię przyskilować, bo ona jest dość papierowa.
No ale tego akurat Arkowi nigdy nie brakowało, więc tym lepiej. Bardzo wysokie zwycięstwa, szesnaście nad Michaelem, siedemnaście nad Grzelichem, osiemnaście nad Kaskaderem na World Eatersy, chociaż wiem, że tam było bardzo dużo zarzutek niestatystycznych i ten wynik powinien być bardziej zbliżony do remisu. dwadzieścia na Tomka Oko-Oczkowskiego, no i jedno zero na Dudę. Okazuje się, że kontrą na potężny Genokult jest nie mniej potężny Admech i to się tutaj bardzo ładnie komponuje. Jeżeli chodzi o samego Dudusia, o którym wspomniałem wcześniej, Adeptus Mechanicus, no początek był znakomity, trzy zwycięstwa, dwudziestka z Markiem Sobiesiakiem, dwudziestka z Arkiem, szesnastka z Kaskaderem, z World Eatersami, a więc mega spoko. Natomiast potem przyszły bardzo wysokie porażki z Krukerem i z Wunią Wiśnią, a więc tutaj Duda miał przyjemność zagrać ze wszystkimi trzema zawodnikami na podium. No i z Krukerem zrobił dwa punkty, z Wiśnią przegrał do zera, a więc bardzo takie zero-jedynkowe wyniki u Dudusia na tym Admechu. Liczę, że bardzo pozytywnie będzie na W T C, no ale o tym się tutaj przekonamy. Kolejny wątek, który mieliśmy sobie omówić, to World Eatersi. No i tutaj Rospa Vanelli u Walczuka zadziałała najlepiej, dziewiąte miejsce. Co ciekawe, ta sama rozpiska Opos Fangor, miejsce trzydzieste trzecie. I są to przedostatnie World Eatersy na turnieju z pięciu. A więc jak widać, prawdopodobnie różnica w umiejętnościach albo w paringach spowodowała, że ta sama rozpiska osiągnęła tak drastycznie różne wyniki. Najsłabiej, jeżeli chodzi o World Eatersów, to rozpiska Maćka. To była ta rozpiska z dwoma Forgefiendami, a więc taka uniwersalna, ale zagrała stosunkowo słabo. Natomiast siedemnasty Kaskader ze swoim Forgefiendem jednym i z Hellbrutem i to jest drugie miejsce, jeżeli chodzi o World Eatery. A więc okazuje się, że nie ma jakiejś takiej jednej prawdy objawionej, jeżeli chodzi o tą frakcję. Możemy zagrać sobie czystym kombatowym złożeniem a la Vanilla i osiągnąć bardzo dobry wynik. A możemy mieć też wersję z, zróżnicowaną, która także potrafi coś sobie ugrać. Kaskader dwa zwycięstwa, dwie porażki, remis. Dla niego pewnie turniej dość przeciętny, no ale pamiętajmy o tym, że ta porażka w ostatniej grze z Genokultem była bardziej kwestią rzutową niż kwestią jakiegoś niewygodnego paringu. Według Kaskadera, z tego co rozmawiałem, to te World Eatersy z tym Genokultem mogą grać. No, będziemy się pewnie przekonywać o tym w przyszłości. Trafnie też udało mi się wytypować najlepsze Thousand Suny. Na omówieniu mówiłem, że rozpiska Karola najbardziej mi się podobała. Karol tutaj zrezygnował z D P K, grał na takim bardzo klasycznym złożeniu i tylko trzech składach Rubric Marines. No i okazuje się, że czasem mniej znaczy więcej. Najmniej Rubric Marines w rozpisce Thousand Sunów, a najwięcej punktów zdobytych na turnieju, także szanuję i gratuluję.
Osobna rzecz, no to ta trollowa, śmieszna, wesoła rozpiska Zoza. No i proszę, ósme miejsce dla Zozika z trzema Mawlockami, które wyskakują z rezerw. Jedna dwudziestka, jedna czternastka, dziesiątka, jedenastka i cztery punkty ugrane z Wują Wiśnią, a więc ogółem wstydu nie ma. Bardzo spoko, ósme miejsce, sześćdziesiąt dziewięć punktów, pięćdziesiąt dziewięć na sto z gry. Myślę, że rezultat bardzo, bardzo pozytywny. Tutaj nie ma się co do czego przyczepić. Bardzo kiepsko poszło Aoshiemu, jeżeli chodzi o Adepta Sororita. Tutaj też Aoshi napisał mi priwa. Bardzo dziękuję w ogóle za to, że dostałem taki fajny feedback. No odnośnie tych wyborów, które podjął w stosunku do mojej, no powiedzmy tam krytyki, czy jakiegoś tam czepiania się odnośnie tego, jak co działa. No, jeżeli chodzi o latającą kanoneskę, no to było to grane dla darmowego Rapid Ingressa, żeby dziewczyna z dwójką save'a, piątką Feel No Paina mogła sobie gdzieś tam spaść i robić jakąś misję. Juni tak samo, nie z nowicuszkami, ale raczej idea jest taka, żeby grać ją solo, na, żeby pilnowała naszego home objective'a. Na osiem ran wpływa na C P ki, może robić jakąś akcję, więc też raczej taka dodatkowa jednostka pod robienie misji. Aoshi zgadza się ze mną, że Celestyna z dziesiątką Serafinek to fajny unit, ale kosztuje trzysta trzydzieści punktów. Wszystko prawda, no bo tyle kosztuje, natomiast za jakość trzeba płacić i tutaj polecam po prostu pobawić się, chociaż zgadzam się, są sytuacje, kiedy tworzymy jakieś rozpiski, mamy jakiś taki droższy klocek, no i wiemy, że on robi robotę, ale na przykład próbujemy wytestować i zrezygnować z niego, no i potem się okazuje, że macie tam sześć innych unitów za ten jeden oddział, no i zupełnie playstyle się zmienia i może to być nawet zmiana na lepsze, więc tutaj też nie ma co krytykować jakiejś tam kombinatoryki. Też Aoshi tak z dystansem ogólnie zauważył, że sama rozpa pewnie jest lepsza niż jej operator, ale on przyznał, że ten Bringers of Flame niezbyt mu leży. On woli grać na detachmencie indeksowym, więc być może na kolejny turniej weźmie właśnie detachment indeksowy, a nie coś, co w teorii jest lepsze, ale gorzej się z tym czujemy. To zresztą jest temat, o którym wiele, wiele, wiele razy było już mówione. Jeżeli macie do wyboru dobrą rozpiskę, którą doskonale czujecie, albo fenomenalną rozpiskę, której wcale nie czujecie, zawsze weźcie tą pierwszą. Było trochę o pozytywach, no to teraz troszeczkę o negatywach. Tak naprawdę tutaj mam do powiedzenia tylko o jednej frakcji, oreczki. Tak jak wspominałem wcześniej, orki jako takie rozczarowanie kodeksowe po tych wszystkich zmianach z Dataslate'em. Bardzo mocny spadek, jeżeli chodzi o jakość, też liczba graczy tutaj nie powala, bo orków ostatnio bardzo, bardzo mało. No i trzeba przyznać, że na tym turnieju totalnie tym orkom nie poszło, ponieważ mamy dwóch orków, trzydzieste ósme i czterdzieste trzecie miejsce na czterdziestu trzech graczy, a więc top pięć na końcu obydwaj zawodnicy, Najman i Marek Sobiesiak.
Odpowiednio czterdzieści trzy i dwadzieścia jeden punktów na sto z grania. Na dziesięć rozegranych partii orki wygrały jedną, trzy zremisowały i sześć przegrały. No wynik kiepski, no i tutaj no, ta teoria, o której rozprawiałem przed turniejem, okazała się praktyką i te oreczki po prostu na ten moment nie dowożą na polskich turniejach. Zobaczymy, co będzie dalej. No i w sumie tyle. Tak jak wspomniałem na początku, materiał raczej krótki, to wszystko w takiej skondensowanej formie. Raz jeszcze gratuluję zwycięzcom. Zwracam uwagę na bardzo dobre power armory, niezależnie od zakonu, jakie wybierają się na turnieje. To można sobie fajnie podsumować. Miły akcent w postaci dobrego miejsca genokultu. Admech myślę, że ostatecznie też bez wstydu, bo miał najtrudniejszą przeprawę ze wszystkich, jeżeli chodzi o sam turniej. Wiele frakcji pokazało się z pozytywnej strony. No tak naprawdę przyczepić się można właściwie tylko i wyłącznie do tego, co pokazują orkowie. I tu bardziej chodzi mi nawet o sam kodeks, a nie stricte o graczy, no bo książka troszeczkę teraz upierdliwa. Trzeba znaleźć na nią jakiś pomysł, zobaczymy, co przyniosą kolejne turnieje.
A na sam koniec tradycyjne przypomnienie o naszych sponsorach. Sponsor główny, sklep Hegemon, zestawy Battleforce do grania kompetytywnego współtworzone przez naszych najlepszych graczy oraz wszelkie inne pudełeczka z figurkami. To wszystko tam znajdziecie. I dwaj pozostali nasi sponsorzy, sklep Wartiles, w którym zaopatrzycie się w tokeny, znaczniki i innego rodzaju różności, które ułatwiają granie w dziesiątą edycję, oraz sklep PuppetsWar, firma specjalizująca się w projektowaniu modeli i akcesoriów do gier bitewnych. Między innymi można u nich dostać bitsy w różnej formie, dzięki czemu wasze armie będą się jeszcze bardziej wyróżniać.
A jeżeli chodzi o kolejne turnieje, no to najbliższe jest D M P, czyli największy turniej w Polsce. Myślę, że ponownie pęknie liczba dwustu graczy na turnieju, a więc tutaj będzie co analizować. Przypominam, siódmego ósmego września w Bydgoszczy. Już teraz Was wszystkich tutaj serdecznie zapraszam w imieniu organizatora Wiktora. Na ten moment to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. No i do następnego. Siema!